Cześć, dziś chciałabym się podzielić fragmentem tłumaczenia pewnej książki. Jest to dzieło pod tytułem Zpovednice. Książka czeskiego autora, którą tłumaczę na język polski. Autorem jest czeski muzyk rockowy, literat, filozof Petr Štěpán. Mam jego pełną zgodę na tłumaczenie książki, na udostępnianie filmików, także dziękuję serdecznie po raz kolejny. Wybrałam takie opowiadanie pod tytułem W parku. Zainspirowała mnie do tego aura ostatnich dni. Śnieg co prawda już się roztapia, no ale to nie przeszkadza, żeby przeczytać na ten temat opowiadanie. W parku. Uliczne lampy obejmują swym światłem krzaki, na których drżą jeszcze resztki jesieni. Pani Noc tajemniczo zaczyna się wkradać do miasta i ciągnie do parku. Ławeczki są znudzone staniem na jednym miejscu, a gałęzie drzew dumnie kołyszą tuż obok twarzy. Perłowo-białe czapy śniegu. W każdym narożniku słychać ciszę. Nie ma tu żywej duszy, która chciałaby ode mnie odpalić papierosa. Wszędzie cisza, jest całkiem pusto i ptaki już nie śpiewają. Nie ma o czym i nie ma komu. Przechadzam się po środku tuż obok opuszczonej fontanny. Śnieg mówi moimi butami, które warczą cichymi krokami. Zostawiam ślady niczym dowody swej obecności. Wyrzucam niedopałek w śnieżną zawieję. Nim syknie przed zgaśnięciem, stoję spokojnie i rozglądam się wokół siebie. W słabo oświetlonym kącie gra sobie wiatr. Porusza ciałem człowieka, które wisi bez ducha. Powieszone jest za karb na drzewie. Pomału się obracam, podnoszę ciepły kołnierz kożucha. Ręce wsuwam głęboko do kieszeni. Zaczyna mi być zimno. Właściwie poszedłem tylko na spacer, przewietrzyć sobie głowę, zaczerpnąć świeżego powietrza, abym lepiej spał. Dźwięki śniegu wyprowadzają mnie z parku. Pada tak mocno, że płatki okrywają moje stopy. Pójdę się położyć, jestem już bardzo śpiący. Także to było opowiadanie w parku łączące w sobie elementy horroru z pięknem przyrody. Takie smaczki w twórczości literackiej autora wielokrotnie będą się pojawiały. Także tutaj, no, taki element zaskoczenia, który mi osobiście ogromnie odpowiada. Jeśli się podobało, to dajcie znać. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za obejrzenie. Cześć.